Witajcie kochani, 29 listopada, sobota. Jaka energia ze świata zwierząt na sobotę? Wielka tajemnica. Mieliśmy wielką prawdę, teraz wielką tajemnicę. Życie to tajemnica, mówi Ryś 48. Wow. Lecimy do czytanki. Tajemniczy ryś przemyka ukradkiem leśnymi ścieżkami. Kiedy duch rysia przychodzi do ciebie, przynosi niemożliwą do zignorowania wiadomość. Nie wszystko w życiu da się wyjaśnić i zrozumieć za pomocą intelektu. Próbujesz zrozumieć, co się dzieje, znaleźć logiczne wyjaśnienie albo przewidzieć, co się stanie w oparciu o fakty i rozsądek. Jednak w ten sposób nie zyskasz pewności i spokoju, którego pragniesz. Ryś prosi, byś uwierzył w wielką tajemnicę i pozwolił, i byś pozwoliła, by sekrety wszechświata ujawniły się przed tobą poprzez bezpośrednie doświadczenie tego. Pozwól wzrokowi błądzić, a zobaczysz to, co kryje się między wierszami, a co cały czas było blisko ciebie. Ryś pomoże ci bezpośrednio poczuć puls boskości w świecie, puls ziemi. Zaufaj mądrości i objawieniom, jakie spływają na ciebie, ale pamiętaj, że zrozumienie może przyjść pod postacią, której niekoniecznie byś sobie życzył, byś sobie życzyła. Może przyjść doświadczeniem czasem trudnym. Doświadczenia serca, intuicja i twój wewnętrzny głos prowadzą cię. Jeśli zaakceptujesz, że tajemnice stanowią nieodłączną część istnienia.
Jednak bez względu na wszystko, pojawienie się rysia to znak, że zostałeś wezwany, że zostałaś wezwana, by zaufać, nawet jeśli to, co zostało ci ujawnione, nie zaspokaja twojej potrzeby rozumowej pewności. Czyli możesz być na niedosycie wiedzy, intelektu, rozumienia, niedosyt rozumienia. Tutaj potrzebne jest zaufanie, wiara w swoje serce, w swoje czucie, w ten wewnętrzny głos, który stanowi nieodłączną część istnienia. Wszystkiego dobrego na sobotę, kochani. Sobota z Rysiem. Dbajcie o siebie. Wszystkiego dobrego. Do jutra.